Witam. Od czasu wypadku nie mogę ruszać ani rękami, ani nogami. Dlatego bardzo ważnym jest dla mnie przystosowanie mieszkania, otoczenia, tak bym poruszał się samodzielnie. Dziś przedstawię Wam urządzenie, które bardzo pomaga mi ostatnio w samodzielności. Zamek Gerdalock, który jest zamkiem elektronicznym, pozwala mi sterować, otwierać drzwi przy pomocy smartfonu. Dzięki temu nie potrzebuję nikogo, żeby otworzyć drzwi, wyjechać z domu albo wpuścić kogoś do domu. Zamek Gerdalock to niewielki cylinder, który ma w sobie wbudowany mechanizm otwierający zamek oraz system połączony z portem Bluetooth, dzięki któremu możemy zsynchronizować go ze smartfonem. Dzięki temu tylko przy pomocy smartfona możemy otworzyć drzwi. Do jego obsługi wystarczy ściągnąć aplikację na smartfona, zainstalować ją i zsynchronizować ją z zamkiem. Tuż po synchronizacji zamek jest gotowy do użycia i daje nam kilka możliwości otwierania drzwi. Pierwsza to oczywiście otwieranie smartfonem, zarówno z zewnątrz, jak i od, od wewnątrz mieszkania. Druga to tradycyjne otwieranie kluczem, ale to jest możliwe tylko od zewnętrznej strony. I trzecia opcja to otwieranie dotknięciem zamka. Na jego środku jest guzik dotykowy, który po krótkim jego dotknięciu uruchamia zamek. Na nagraniu widać, że moje drzwi otwierają się niemal całkowicie, bez dociskania klamki. Jest to jedna z funkcji zamka. Zamek przyciska klamkę za mnie. Bez tego nie otworzyłbym drzwi. Jest to jedna z opcji, którą można ustawić podczas kalibracji zamka. Aplikacja zamka pozwala nam dowolnie dysponować kluczami elektronicznymi. Możemy je przesyłać przez es em es a, maila, Facebooka czy inny komunikator. Możemy także decydować, czy dostęp do klucza będzie stały, regularny czy tymczasowy. Przydaje się to przy wyjazdach na wakacje na przykład. Albo w moim przypadku, kiedy przychodzi do mnie rehabilitant. Kolejną przydatną funkcją jest dziennik zdarzeń i powiadomienia. Dzięki powiadomieniom ustawionym dla danego użytkownika klucza dostaniemy powiadomienie, kiedy on otworzy albo zamknie drzwi przy pomocy smartfona. A dziennik zdarzeń pozwoli nam przejrzeć, kto i kiedy otwierał bądź zamykał drzwi. Zachęcam Was do zapoznania się ze wszystkimi funkcjami zamka na stronie gerdalock kropka com. Pozdrawiam.